25. jubileuszowa piesza pielgrzymka z Zaolzia dotarła 23 lipca na Jasną Górę. Z założenia jest to pielgrzymka Polaków z Zaolzia, ale uczestniczą w niej także Czesi.
Tą wiodącą grupą są osoby z Zaolzia, czyli ludzie, którzy są Polakami i mieszkają w Republice Czeskiej obecnie. Także to jest dla nich też okazja, żeby łączyć się z ojczyzną i zmierzać właśnie z tych niepolskich ziem do ich matki, która tutaj ma właśnie swoje sanktuarium.
Pielgrzymka miała charakter dziękczynny za 25 lat pielgrzymowania. Przebiegała ona pod hasłem „Wielbi dusza moja Pana”. Były też intencje osobiste. Na przykład pani Janina przybyła, aby modlić się o zdrowie dla matki dwojga dzieci, która zachorowała na raka.
Zapraszamy także Jezusa Chrystusa i całą Trójcę Świętą.
I to było takim impulsem, żeby iść i coś ofiarować.
Trasę liczącą 162 km pątnicy przebyli w ciągu 6 dni.
Było trudno, <laughs> bo jednak doskwierała. Cała ta pogoda była bardzo gorąca, ale gorące były też uczucia.
Pogłębiali oni swoją więź z Bogiem i relacje z drugim człowiekiem.
Myślę, i ta pielgrzymka nie różni się tym, że łączy dwie bardzo ważne w życiu chrześcijanina rzeczy, czyli możliwość nawiązywania głębszej relacji z Bogiem i nawiązywania tej relacji z drugim człowiekiem.
Pielgrzymka zbliża do Boga. Jesteśmy właściwie w takim Królestwie Bożym i mi się wydaje, że delektujemy to Królestwo już teraz, jeśli człowiek po prostu czuje ten pokój wewnętrzny.
Daje właśnie efekty w postaci takiego umocnienia się w wierze, takiego posilenia się, zastrzyku energii duchowej, dobrej energii na cały rok i na pewno umacnia też więzi z ludźmi, z którymi w tej pielgrzymce biorę udział, a w dużej mierze są to moi bracia i siostry ze wspólnoty.
Podczas pielgrzymki modlitwy odprawiane były zarówno w języku polskim, jak i czeskim.
Zapraszaliśmy czeskich pielgrzymów, połtników, żeby też pomodlili się, żeby się włączyli, czyli śpiewali godzinki w języku czeskim, w różańcu brali udział, czy w koronce do miłosierdzia też zawsze dawano im dwie dziesiątki. No, dzieliliśmy się z nimi.
Pod jasnogórskim sanktuarium do pieszej pielgrzymki z Zaolzia dołączyli również uczestnicy pielgrzymek rowerowej i autokarowej.